A widziałeś, jak bokiem zapierdalałem, człowieku?
No widziałem, właśnie nie wiem dlaczego.
Jak na WRC.
A czym jechałeś?
Co?
Na jakim napędzie jechałeś?
Na 4.
Tak? Właśnie się dziwię, że tak bokiem się.
Na 4, na 4. I co, powrotka?
No kurwa, inaczej nie wyjedziemy stąd.
No to super.
<laughs> Chociaż ja wiem. Tam chyba, zaraz z buta pójdę, zobaczę.